Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na porównanie. Porównanie dwóch projektorów, nie byle jakich, bo projektorów cztery K, wyznaczających naprawdę dobrą jakość i bardzo popularnych, przede wszystkim takich, o które często pytacie. Epson E H T W siedem tysięcy i Optoma U H D pięćdziesiąt jeden. Który lepszy? No już na początku mogę Wam powiedzieć, że odpowiedź wcale nie będzie jednoznaczna, chociaż różnice są widoczne. Zapraszam Was do oglądania. Na początek kilka informacji ogólnych. Oba te projektory są to projektory pracujące w rozdzielczości cztery K, ale nie mające matrycy cztery K, czyli działające na zasadzie przesunięcia pikseli. W jednym i w drugim przypadku działa to nieco inaczej. Oba te projektory wyznaczają inną technologię tworzenia obrazu, bo Epson jest to L C D, Optoma jest to D L P, czyli będzie tutaj też porównanie dwóch technologii. Jeżeli chodzi o takie podstawowe dane techniczne, to Epson jest to projektor, który ma trzy tysiące lumenów jasności światła barwnego oraz czterdzieści tysięcy kontrastu. Dalej, jeżeli chodzi o specyfikację, to Optoma ma dwa tysiące dwieście ANSI lumenów i aż pięćset tysięcy kontrastu. Tyle przynajmniej podaje producent. Ostatecznie, jeżeli chodzi o cenę, niby obie są zbliżone, jednak Optoma jest około osiemset złotych droższa od Epsona. Epson jest nieco tańszy, no więc różnice na pewno będziemy mieć, a jakie? No o tym się zaraz przekonacie. Przejdziemy najpierw przez ogólne cechy tych projektorów. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny projektorów, to nie mam zamiaru tutaj oceniać, który według mnie jest ładniejszy, a według mnie jest brzydszy. To Wy możecie sobie ocenić, który Wam się bardziej podoba. Fakt jest taki, że Optoma jest w kolorze czarnym, Epson w kolorze białym i nie mamy w jednym ani w drugim przypadku wyboru. Jedyny mały plus dla Optomy, że Optoma ma też inne porównywalne modele, na przykład U H D czterdzieści, który jest już w kolorze białym, więc jeżeli ktoś się uprze na D L P i białe, to w Optomie ma taki wybór. Jeżeli ktoś się uprze na L C D i czarne, no to nie ma wyboru, bo Epson nie proponuje czarnego koloru w żadnym, nawet bardzo zbliżonym modelu. Kolejną kwestią przy wyborze projektora mogą być złącza. Sprawdźmy, jak wyposażone są te projektory. Jeżeli chodzi o Epsona, to jest to to, co niezbędne, tak mogę to określić. Są dwa wejścia H D M I, jest wejście U S B. Pamiętajmy, że to U S B jest do ładowania jakichś zewnętrznych urządzeń, a nie do otwierania plików. Dodatkowo jest wyjście audio i to jest wszystko, co tutaj mamy. Jeżeli chodzi o Optomę, mamy tutaj duży plus, bo złącz jest naprawdę dużo. Mamy aż dwa złącza H D M I, R J czterdzieści pięć, R S dwa trzy dwa. R J czterdzieści pięć to jest bardziej do sterowania, R S dwa trzy dwa złącze serwisowe. Dalej złącze V G A, czyli starego typu wejście komputerowe, jest trigger dwunastowoltowy, wejście i wyjście audio, jest U S B również do ładowania zewnętrznych urządzeń, jak na przykład Chromecast czy Optoma H D Cast Pro. I dodatkowo mamy jeszcze wyjście audio, wyjście audio realizowane przez złącze optyczne. To jest fajny plus, jeżeli ktoś chciałby podłączyć do projektora na przykład soundbar.
Kolejną kwestią, którą warto zwrócić uwagę, jest funkcjonalność projektorów i możliwości ustawienia tych projektorów. I tutaj sytuacja się nieco odwraca, a nawet znacznie się odwraca. Epson to jest projektor, który jest naprawdę świetnie pod tym względem wyposażony. Przede wszystkim ma bardzo duży lens shift. Są tutaj te dwa pokrętła, którymi możemy regulować obraz w pionie i w poziomie, czyli przesuwać go bez jakiejkolwiek straty jakości. Dodatkowo, gdybyśmy potrzebowali więcej, to mamy również korekcję trapezu. Korekcję trapezu również w poziomie i w pionie, co też jest, można powiedzieć, wyjątkiem jak na projektory. Także możliwości ustawienia, możliwości e, instalacji tego projektora są ogromne. Dodatkową rzeczą jest też e, obiektyw, a bardziej zakres regulacji zoomu tego obiektywu jest na poziomie jeden przecinek sześć. Również jak na tą klasę jest to naprawdę świetne wyposażenie. No i tutaj Epson naprawdę bardzo dużo wygrywa, ponieważ z Optomą jest zupełnie inaczej. Tutaj nie mamy praktycznie nic. Jeżeli chodzi o lens shift, on tu jest, jest napisany, ale jest tylko mniej więcej dziesięcioprocentowy w pionie, więc regulacja, no jest to bardziej dopracowanie obrazu niż korekcja, regulacja lub możliwości przesuwania. Jeżeli chodzi o korekcję trapezu, niestety nie ma jej w ogóle. Dlatego wybierając Optomę musicie pamiętać o tym, że bardziej należy tu dopasować pomieszczenie do tego projektora, bo ciężej będzie projektor dopasować do pomieszczenia. Korekcja obrazu. W jednym i drugim przypadku producenci przygotowali kilka zdefiniowanych trybów kolorów, chociaż trochę więcej jest ich w Optomie. Jeżeli chodzi o ustawienia ręczne, to można powiedzieć, że w obydwu projektorach wygląda to podobnie i regulacja jest naprawdę bogata. Epson ma również ciekawą funkcję regulacji natężenia obrazu H D R, dzięki której można nieco rozjaśnić lub przyciemnić ten efekt. Może to być szczególnie przydatne oglądając w zupełnie ciemnym pomieszczeniu, gdzie czasami efekt H D R może po prostu oślepiać. Jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe funkcje w menu, to ani jeden, ani drugi projektor niczym specjalnym się nie wyróżnia. Są wszystkie ustawienia instalacji, są wszystkie ustawienia menu, wyglądu, jakichś zabezpieczeń i tak dalej. Są to mniej więcej standardowe opcje, które są w projektorach i ciężko jest wyróżnić na plus którykolwiek z nich. Nadszedł więc czas, żeby podłączyć te projektory i sprawdzić, jak one świecą i obraz którego jest po prostu lepszy. Zanim opowiem Wam swoje wrażenia, należy zaznaczyć to, że jeden i drugi projektor naprawdę zrobił bardzo dobre wrażenie i nie można powiedzieć, że jeden jest dobry, a drugi jest kiepski. Oba prezentują wysoki poziom projekcji obrazu. Ale przechodząc do szczegółów. Pierwsze wrażenie było takie, że to Optoma. Wow! Obraz po prostu bardzo kolorystyczny, mocno kontrastowy i wydawał się dużo taki Dużo bardziej głęboki, dużo bardziej rozpiętościowy niż ten w Epsonie, bo kolory i wydawały się mocniejsze i ta czerń lepsza jednak w przypadku projektora D L P no była zauważalna. Obraz dzięki większej czerni wydaje się bardziej nasycony, mocniejszy i tworzy lepszy filmowy charakter. Precyzyjniej widać też drugi plan obrazu, wszelkie cienie wydają się mocniejsze, dzięki czemu odnosimy wrażenie, że obraz jest precyzyjniejszy i ostrzejszy. Pod względem jasności wygrywa nieco Epson, przede wszystkim biel jest mocniejsza, ma nieco zimniejszy odcień, dlatego lepiej ogląda się jasne sceny, na przykład zimowe scenerie gór, jazdy na nartach i tym podobne. Biel w Optomie prezentuje nieco cieplejszy odcień i mamy wrażenie, że lekko wpada w żółte odcienie. Oczywiście dzięki bogatej regulacji w jednym i w drugim przypadku możemy te cechy charakterystyczne nieco zmienić, czyli Epsona możemy nieco ocieplić, a Optomę nieco ochłodzić. Jednak nigdy nie udało nam się dojść do tego samego poziomu, aby zrównać te projektory, by świeciły mniej więcej ten sam charakterystyczny sposób. Trochę inaczej sytuacja ma się, gdy wyświetlamy obraz H D R. Wtedy Optoma naprawdę zyskuje i zaczyna świecić jakby na jakimś niezłym dopalaczu. No chyba tak można to określić. Widać zdecydowanie wyższą jasność bez utraty jakości czerni. Robi to naprawdę dobrze. Obraz mocny, dobrze nasycony i bardzo kontrastowy. Trzeba przyznać, że Epson nie zrobił w tym przypadku aż takiego dużego wrażenia. Pomimo tego, że było oczywiście widać efekt H D R, to nie był on aż tak mocny i Epsonowi przez tą nieco mniejszą czerń nie udaje się uzyskać aż takiego dużego kontrastu, jaki widzimy w Optomie. Wracając do standardowych trybów obrazu, należy powiedzieć kilka słów o kolorach. Przede wszystkim jeden i drugi projektor świeci na bardzo wysokim poziomie i te kolory bardzo są do siebie zbliżone, jednak widać różnicę. Optoma jako projektor ciemniejszy, który ma lepszą czerń, powoduje to, że każdy kolor wpada bardziej w te ciemne odcienie. Czyli jeżeli widzimy jakiś, nie wiem, czerwony kwiatek, żółty listek albo no cokolwiek takiego, to ta czerwień, ta żółć, wszystko będzie nieco ciemniejsze i będzie widać więcej tych cieni, więcej jakiejś szarości w tych kolorach, a w Epsonie jest znowu na odwrót. Wszystkie kolory bardziej wpadają w jasny kolor, no ponieważ no, on ma wyższą jasność tych kolorów, no więc automatyczne jest to, że widzimy w nich więcej bieli, one wydają się bardziej jaskrawe, chociaż nie przepalone, bo znowu bardziej przepalone czasami wydają się nieco w Optomie, takie jakby nieco cukierkowe, chyba można tak to nazwać. Więc docelowo ciężko jest powiedzieć, które kolory są lepsze, chociaż te w Epsonie wydaje mi się nieco bardziej naturalne, bo gdy nawet w kilka osób wyobrażaliśmy sobie, czy ta natura, którą w danym momencie widzimy, jest naturalna, no i jest ładniejsza, ale bardziej naturalna jednak chyba była w Epsonie, gdzie ten kolor był nieco bardziej płaski, gładki i nieco rozjaśniony, a nie wzmocniony przez taki wyższy kontrast od tej czerni Optomy. I to wszystko, o czym teraz powiedziałem, miało miejsce w ciemnym pokoju, w, na dużym ekranie, w pokoju, który był totalnie wyciemniony, jeżeli chodzi o zasłony, no i przy zgaszonych światłach. No ale teraz coś dla tych, którzy używają projektora nie tylko w ciemnym pokoju, nie mają do tego specjalnej salki, a korzystają w jakimś użytkowym salonie i czasami chcą pooglądać również przy nieco zapalonym świetle.
Przyznam, że różnice nie były wielkie, myślałem, że będą większe, ale w tym przypadku daję plus Epsonowi, bo jego jasność kolorów powoduje to, że one mniej giną przy włączonym świetle, są lepiej widoczne oraz biel, która też jest nieco jaśniejsza, również jest lepiej widoczna. Trzeba powiedzieć, że te różnice nie są duże, zaznaczam to po raz kolejny, żebyście nie myśleli, że Optoma w ogóle się do tego nie nadaje, bo też w takich warunkach sobie nieco, bo też w takich warunkach sobie całkiem dobrze radzi, jednak tutaj plusik dla Epsona. No i na końcu chciałoby się jakoś podsumować te projektory, który tak naprawdę jest lepszy? Ciężko powiedzieć, który jest lepszy. Serio. Mogę Wam podpowiedzieć tyle, że jeżeli szukacie bardzo dobrego obrazu, mocno kolorystycznego, z dobrą czernią i nastawiacie się głównie na filmy w ciemnym pomieszczeniu, to wygra w tym przypadku Optoma. Jeżeli jednak szukacie sprzętu bardziej uniwersalnego, który chcecie poustawiać, który chcecie lepiej dopasować, jeżeli chodzi o kwestie instalacyjne, kwestie dopasowania obrazu, plus będziecie korzystali z tego projektora no w jakimś nieco jaśniejszym użytkowym salonie, czasami przy pewnym świetle, jakimś ambientowym, może trochę w dzień, no to wtedy zdecydowanie wygrywa Epson. Który waszym zdaniem jest lepszy, to oczywiście napiszcie w komentarzach, który byście wybrali, który uważacie za lepszy, a może macie te projektory, to opiszcie swoje wrażenia. Dzięki za uwagę, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Cześć!